Historia cmentarza wojennego w Markajmach związana jest ściśle z obozem jenieckim Stammlager Heilsberg, w którym więzieni byli żołnierze i podoficerowie z czasu I wojny światowej, ale również ludność cywilna. Jego powstanie wiąże się z klęską armii generała Aleksandra Samsonowa pod Tannenbergiem. W zbiorowych i pojedynczych mogiłach spoczywa prawie 3000 jeńców, zmarłych głównie w wyniku gruźlicy i zapalenia płuc. Ten leśny cmentarz stał się miejscem pochówku ponad 2000 żołnierzy armii rosyjskiej, Rosjan, ale również Polaków, którzy byli wcieleni do tej armii, ponad 500 jeńców rumuńskich, a także francuskich, angielskich, włoskich i serbskich. Spoczywają tu także przymusowi robotnicy z Belgii i niemieccy uchodźcy z Wołynia. Ich nazwiska można jeszcze odczytać na skromnych tablicach nagrobnych zbiorowych mogił. Nieopodal wejścia na teren nekropolii możemy zobaczyć na betonowym, schodkowym cokole pomnik wykonany z kamienia polnego w kształcie piramidy, poświęcony żołnierzom rosyjskim zmarłym w obozie jenieckim. Na pomniku znajduje się tablica z napisem w języku niemieckim i rosyjskim: Towarzyszom broni, jeńcy obozu Heilsberg 1914-1918. Dwugłowy orzeł na obelisku został odtworzony w 2014 roku po tym, jak cmentarz w latach 70. ubiegłego wieku uległ dewastacji. Pierwsze prace porządkowe podjęło koło historyczne i grupa żołnierzy z jednostki wojskowej z Lidzbarka Warmińskiego. Opiekę nad tą niezwykłą i pamiątkową nekropolią od 1999 roku roztacza gmina wiejska Lidzbark Warmiński. Dane osobowe niemal wszystkich jeńców, którzy pochowani są na cmentarzu w Markajmach, znajdują się w metrykach zgonów Archiwum Państwowym w Olsztynie. Uzyskano je poprzez mozolną pracę Sławomira Skowronka, nauczyciela historii z Lidzbarka Warmińskiego, po analizie metryk zmarłych jeńców, które wówczas znajdowały się w Urzędzie Stanu Cywilnego w Lidzbarku Warmińskim. Całą historię tego miejsca, jak również Lidzbarka Warmińskiego i Warmii, możemy czerpać z książek i artykułów autorstwa Sławomira Skowronka.
Wielkiego pasjonata historii, pedagoga, który pragnie zaszczepić ducha patriotyzmu wśród młodzieży. Dzięki staraniom i wysiłkom wielu osób, w tym również osobistej pasji Zenona Drozda, który wielokrotnie zajmował się pracami remontowymi przy zabytku, cmentarz na nowo zaistniał w świadomości Lidzbarczan i stał się miejscem spacerów. Cmentarz wojenny jest pod ścisłą ochroną Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, a środki finansowe na bieżące utrzymanie cmentarza gmina otrzymuje od wojewody warmińsko-mazurskiego. W głębi cmentarza w 2014 roku powstała pamiątkowa kwatera z 39 stelami nagrobnymi angielskich jeńców zmarłych w latach 1916-19. Na 13 nagrobkach umieszczono osobiste inskrypcje, których treść przechowywano przez blisko 100 lat w archiwum Komisji Wspólnoty Brytyjskiej do spraw cmentarzy wojennych, która sfinansowała budowę kwatery. To właśnie tu, z inicjatywy Ambasady Brytyjskiej przy współpracy samorządu gminy Lidzbark Warmiński i 9. Warmińskiego Pułku Rozpoznawczego imienia pułkownika Zygmunta Szendzielarza pseudonim Łupaszka odbywają się co roku uroczyste obchody Dnia Pamięci Poległych Żołnierzy Wspólnoty Brytyjskiej, Remembrance Day. Uczestniczą w nich przedstawiciele brytyjskiej sekcji obrony i instytucji odpowiedzialnych za utrzymanie miejsc pamięci ofiar wojen, służby mundurowe, posterunek honorowy żołnierski, a także kombatanci, poczty sztandarowe gminnych szkół oraz władze samorządowe. Składane są wieńce pod krzyżem upamiętniającym brytyjskich żołnierzy. Cmentarz wojenny w Markajmach, położony nieopodal Lidzbarka Warmińskiego, warto zwiedzić. O historii tego miejsca mówią tablice informacyjne przy symbolicznej bramie nekropolii, a rosnące tu stare drzewa pielęgnują pamięć o tysiącach młodych ludzi, których życie zabrała okrutna wojna.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.